Dzień dobry Państwu. Czas na podsumowanie marca w budownictwie. No widać, że pierwszy kwartał był dla budownictwa dobry. Cieszyliśmy się, że w styczniu, w lutym rosła koniunktura w budownictwie. Roboty zamawiali deweloperzy, duże firmy, także rosły inwestycje publiczne. No, nikt się za bardzo nie przejmował, co będzie się działo z prywatnym rynkiem budowlanym, a ten już wiemy, że wygląda bardzo słabo. No, widać było już w styczniu i lutym, że zamówień na budowy domów praktycznie nie ma, jest ich mało. Marzec pokazał, kończąc kwartał i ten szczyt sezonu, że tych zamówień będzie prawdopodobnie jeszcze mniej niż w ubiegłym roku. No i handel budowlany również wykazywał, zwłaszcza w marcu, że ludzie bardziej interesowali się artykułami ogrodowymi, bo szybciej nadeszła wiosna niż materiałami budowlanymi. Spadła także koniunktura na wykończenia i remonty, no po części z powodu świąt wielkanocnych, ale także właśnie z tego powodu, że prywatny rynek budowlany jest nadal bardzo słaby. Ale nie uprzedzajmy faktów, ruszamy z naszym podsumowaniem. Zapraszam Państwa na wiadomości i w drugiej części omówienie rynku budowlanego w marcu. Generalnie można powiedzieć tak, że koniunktura w marcu była najsłabsza od początku roku, ale to nie tylko święta są tego powodem. Koniec marca to także czas na podsumowanie pierwszego kwartału w budownictwie, a ten wypada dużo lepiej niż w ubiegłym roku. Jest więc dobry start budownictwa przed sezonem, choć marzec pokazał, że mogą być jeszcze załamania na tym rynku. Właśnie w marcu wyraźnie pogorszyły się zamówienia na usługi wykończeniowe i remontowe, a także instalacyjne właściwie wszystkich specjalności. Bardzo słaby był także rynek tynków maszynowych. W górę za to wystrzeliły zamówienia ogrodowe, no wczesna wiosna to spowodowała, oraz wylewki posadzek czy usługi brukarskie. Te ostatnie w skali nieco mniejszej. Niestety marzec kończy szczyt sezonu na budowy domów prywatnych, a te w tym roku wypadają jeszcze gorzej niż w bardzo słabym roku ubiegłym. Prywatnie budujemy najmniej od kilkunastu lat, a handel budowlany detaliczny w marcu zdaje się to potwierdzać.
To bardzo słaby handel, który jest wspierany przez sprzedaż ogrodową nieco wcześniej niż w ubiegłych latach. Zależność firm budowlanych głównie od dużych inwestycji publicznych i deweloperskich stwarza większą barierę stanowienia cen usług, co przy zbliżającym się sezonie jest niebezpieczne dla rentowności pracy. Potrzeby kadrowe firm są bardzo duże jak na początku sezonu, co stwarza warunki do dalszego wzrostu kosztów pracy, a ceny usług z trudem rosną i to nie we wszystkich branżach budowlanych. To oczywiście wpływa na kondycję finansową firm budowlanych i nie wszyscy ten trudny czas przetrwają. W lepszej sytuacji są firmy z województw mazowieckiego, małopolskiego i śląskiego. Są to takie nasze filary regionalne budownictwa, gdzie rynek jest znacząco większy niż w pozostałej części kraju. Dopiero kwiecień i rozpoczęcie sezonu wiosennego tak naprawdę pokaże nam, jak poprawia się rynek budowlany i czy jest to trwała poprawa, czy tak jak w marcu pojawią się dziury inwestycyjne. Oczekiwania zarówno firm budowlanych, handlu i producentów są raczej optymistyczne, więc tego się trzymajmy. I tradycyjnie zaczynamy od podsumowania takich trzech naszych sztandarowych wykresów. Przed nami pierwszy to jest wykres pokazujący, jak wygląda koniunktura w budownictwie według nas w tym roku. No widać, że marzec jest wyraźnie słabszy. To głównie za sprawą słabej koniunktury na usługi wykończeniowe. Spadły też, tak jak mówiliśmy, spadł popyt na usługi instalacyjne. No tutaj święta też zrobiły swoje. Rynek prywatny praktycznie od połowy miesiąca był coraz gorszy. Jakieś te inwestycje prywatne jednak muszą być. No zobaczymy, sądzimy, że kwiecień już będzie powrotem do wzrostu, jaki mieliśmy w styczniu i w lutym, a być może nawet będzie to nieco wyższa koniunktura. Na drugim wykresie widzicie Państwo, jak ta koniunktura w tym roku wygląda na tle poprzednich lat. No nadal jest słabo, ale odbijamy się od tego dna. Przed nami jest sezon budowlany, wobec tego jest duża szansa, że ta krzywa będzie bardziej stroma w górę i No, będzie to spadek powiedzmy do najgorszych czasów, no gdzieś może o 10%, a nie jak w tej chwili o 30%, o ponad 30% od tych lat, które mieliśmy, nie wiem, 12 lat temu, tak? Więc jest to no duży spadek, nadal jesteśmy w takim dołku inwestycyjnym, no ale odbijamy się. Odbijamy się, zobaczymy, jak daleko to pójdzie. Nie widać od początku roku i po pierwszym kwartale, żeby koniunktura jeszcze bardziej pogarszała się niż w roku 2023. No i wspomniana budowa domów prywatnych. Tutaj odbicia nie widać. Jeżeli tak wygląda rynek budowy domów prywatnych po najlepszym okresie, po tak zwanym szczycie sezonu, to można sobie wyobrazić, że kolejne miesiące do końca roku będą raczej gorsze, a więc tych zamówień na domy prywatne będzie mniej. Wobec tego najprawdopodobniej czeka nas spadek tej koniunktury w stosunku do ubiegłych lat. Być może nie będzie to duży spadek, natomiast prawdopodobnie o te parę procent jeszcze sytuacja na tym rynku pogorszy się i będzie to najgorszy rynek od 2012 roku, a być może nawet dalej, tak? No nie mamy danych z wcześniejszych lat, wobec tego możemy tylko porównywać do tego okresu, w którym my śledziliśmy ten rynek. A nasze podsumowania szczegółowe zaczynamy od detalicznego handlu budowlanego. No tutaj nie widać, żeby handel był gorszy niż był w styczniu i lutym, ale proszę Państwa, ten handel budowlany to jest naprawdę katastrofa. To jest bardzo słaby handel, on jest odzwierciedleniem koniunktury na rynku prywatnym. Ta koniunktura niestety nie rośnie, skoro nie budujemy domów prywatnych. I to, co widzieliśmy w marcu, to przede wszystkim wzrost klientów spowodowany zainteresowaniami ogrodowymi, no bo to ta wiosna przyszła troszeczkę wcześniej, wobec tego ruch w marketach budowlanych się zrobił. Natomiast jak obserwujemy, ile ludzi kupuje materiały budowlane, no to wygląda to słabo, jest to gorszy handel niż był w ubiegłych latach. Być może sezon coś tutaj zmieni. No, powinniśmy iść w górę. Zobaczymy, jakie będą proporcje właśnie klientów w działach ogrodowych w stosunku do tych, którzy kupują materiały budowlane. Popatrzmy, jak to w tej chwili wygląda w marcu. No widać, że ogrody zajmują 1/4 zakupów w tych marketach. Wobec tego no trudno tutaj mówić, żeby to był handel budowlany. Myślę, że po części jest to handel ogrodowy. Jeśli chodzi o branże budowlane, największą porażką branżową na rynku budowlanym w marcu był duży spadek zamówień na usługi wykończeniowe i remontowe. Bo nie dość, że ta branża o największym dotychczas udziale w rynku to słaby potencjał zamówień na koniec miesiąca, to i tak był on najlepszy od jego początku. Czyli i mówiąc inaczej, na początku miesiąca było jeszcze gorzej w tej branży. Koniunktura w wykończeniówce była niższa od średniej o 20, niemal 22%, a taki spadek jeszcze odnotowaliśmy w branżach również instalacyjnych i to właściwie wszystkich specjalności z elektryczną włącznie. Gorzej było tylko w branży tynkarskiej, gdzie spadek zamówień wyniósł w marcu aż 60%. No proszę zobaczyć, co tutaj się w tej branży tynkarskiej działo. To jest katastrofa naprawdę dużego rozmiaru. Z tego powodu nie dziwi fakt, że firmy na potęgę sprzedają agregaty i zamykają tą działalność. Branża tynkarska to jedna z najbardziej rentownych branż. No ale trzeba mieć zlecenia. W marcu były jednak branże, gdzie rynek ruszył znacząco. To branża ogrodnicza, posadzkarska i brukarska. W tych branżach inwestycji przybywało w stopniu od 20 do nawet 160%, jak w branży ogrodowej. No to nie dziwi, bo branża właściwie zimowała. Marzec to był taki duży wzrost koniunktury w tej branży. Ważna z punktu widzenia prywatnego rynku branża budująca domy jednorodzinne nie zaskoczyła nas pozytywnie. W marcu było mniej zamówień niż w ubiegłym roku i mniej niż w ubiegłym miesiącu. Różnice nie były już na szczęście tak duże jak w ostatnich 2 latach. Dno w tej branży jest jednak widoczne i bez naszych danych. Marzec kończy szczyt zamówień na domy prywatne, więc w tym roku już się nie spodziewamy przełomu. To oczywiście rzutuje na stan całego budownictwa, zależnego w tej chwili od deweloperów i zamówień publicznych. Jeśli chodzi o wyniki finansowe firm, w marcu firmy budowlane nadal były na fali wznoszących się obrotów, z wyjątkiem branży tynkarskiej i niestety wykończeniowej. O ile branża tynkarska nie jest zaskoczeniem, rynek jest słaby od co najmniej 2 lat, to spadek obrotów w branży wykończeniowej no, wstrząsa całym budownictwem, bo to zazwyczaj jest największy udział w rynku. W tym miesiącu nieznacznie poprawiły się także marże netto w firmach budowlanych, co widzimy na tym pierwszym naszym tu wykresie. I choć zmiany są nieduże, to jest to pierwszy skok w górę od początku roku. Co oczywiście nie zmienia niskiej rentowności prac budowlanych, która średnio opiera się na marżach netto w granicach 28%, a więc podobnie jak 11-12 lat temu. To oczywiście stawia całą branżę usług budowlanych nadal w kryzysowej sytuacji, choć rynek budowlany w tym roku się poprawia. Problemem są wysokie koszty pracy, niskie tempo rosnących cen usług. Ten drugi problem może się rozwiązać szybciej niż ten pierwszy, bo o ludzi do pracy w tym roku będzie jeszcze bardzo trudno. Tu możemy też popatrzeć na tym wykresie na dole, jak te obroty w branżach rosły, wynikające już z zawartych kontraktów. No widać, że tutaj swoistego rodzaju rekordy biła branża posadzkarska, także murarsko-zbrojarska, elektryczna, brukarska w mniejszym stopniu. No reszta jakoś, powiedzmy, trzymała się tej koniunktury z ubiegłego miesiąca. No i branża tynkarska z dużym spadkiem, wykończeniowa z nieco mniejszym. No i jeszcze popatrzmy, jak ta koniunktura układała się w poszczególnych regionach, w poszczególnych województwach, bo nie była to taka sama koniunktura we wszystkich województwach. Wyraźnie od reszty odstawały trzy województwa. To jest praktycznie 1/3 nowych inwestycji budowlanych. To jest województwo mazowieckie, małopolskie i śląskie. To nawet tutaj określali nasi analitycy, że to jest prawie 40% marcowych nowych inwestycji. Zupełnie inaczej jest w województwach opolskim, lubuskim i świętokrzyskim, czyli tutaj na dole. Tutaj trafiło około 4% nowych inwestycji. To najgorsze obecnie regiony budowlane, choć województwo lubuskie i tak ma tych inwestycji najwięcej od początku roku, czyli w poprzednich miesiącach było w tym województwie jeszcze gorzej. No, czyli rynek tutaj się mimo wszystko poprawia. Dużym wzrostem inwestycji mogą także pochwalić się województwa warmińsko-mazurskie, pomorskie, podlaskie, podkarpackie i lubelskie. Są także województwa, gdzie znacznie spadła chęć do inwestowania. To województwa dolnośląskie, wielkopolskie i świętokrzyskie.
gdzie każde straciło blisko 30% nowych inwestycji w tym miesiącu w stosunku na przykład do lutego czy stycznia. A więc to są dość, zwłaszcza województwo dolnośląskie, wielkopolskie, dość ważne województwa, jeśli chodzi o rynek budowlany. No i tutaj mamy spory spadek. Rynek budowlany więc nie wygląda równo, a różnice regionalne są nawet horrendalnie duże. Jak zwykle w przypadkach takiej bessy w budownictwie, jaką mamy od 3 lat, na rynku wygrywają województwa najsilniejsze kapitałowo. O cenach usług budowlanych w marcu mówiliśmy w ubiegłym tygodniu, więc nie chciałem tu powtarzać wielu informacji. Mogę powiedzieć tylko tak. Dawno już nie mieliśmy tak stabilnych cen usług w budownictwie na początku sezonu. Wciąż niepewny rynek budowlany i święta wielkanocne sprawiły, że podwyżki cen usług na początku sezonu budowlanego rzeczywiście były niewielkie jako całość. Najmniej podrożała grupa wykończeniowa, gdzie ceny malowania, położenia płytek czy stolarki i parkieciarskie były nawet niższe niż w lutym. W grupie ciężkiej tańsze były usługi dekarskie, tynkarskie i gazowe, a w terenie można mówić o stabilnych cenach robót ziemnych. Niestety były także usługi, które w marcu podrożały nawet dość znacznie, na przykład usługi murarskie czy posadzki betonowe. Tutaj ceny wzrosły nawet o 3% w stosunku do ubiegłego miesiąca. Rynek budowlany w Polsce nadal jest bardzo zróżnicowany, a więc i ceny usług zmieniały się w poszczególnych województwach w różny sposób. Najbardziej podrożały usługi budowlane w województwach lubelskim, warmińsko-mazurskim, pomorskim, małopolskim, podkarpackim i łódzkim. Spadły natomiast w województwach dolnośląskim, kujawsko-pomorskim, wielkopolskim, śląskim i świętokrzyskim. W marcu, kolejny miesiąc z rzędu, spadły średnie ceny materiałów budowlanych. Z naszego koszyka wynika, że to jest jakieś 0,05%, a więc niewiele, na granicy błędu. No ale można powiedzieć, że ceny materiałów budowlanych drugi miesiąc z rzędu praktycznie nie rosną jako średnia. Obecny spadek cen materiałów budowlanych jest ciągle mało znaczący z powodu wysokich cen cementu, rosnących cen chemii budowlanej oraz farb i lakierów. Pozostałe ceny materiałów budowlanych już spadają i to w coraz większym zakresie.
Popatrzmy jeszcze, jak wyglądał wzrost cen w pierwszym kwartale. No, największy wzrost cen usług budowlanych mieliśmy w styczniu, w lutym niewielki spadek i w marcu mamy średni niewielki wzrost. I wracam jeszcze do naszej prognozy, którą ostatnio promujemy, bo mamy tutaj kilka różnych danych. Dane, jak rosły ceny od początku roku, jakie są zapowiedzi producentów i handlowców, a również zapowiedzi firm budowlanych i tak zwane szczytowe ceny, o których oni mówią w tym roku i to, co rzeczywiście wynika z umów i według tego, co wylicza nasz algorytm, wygląda tutaj przynajmniej na razie na to, że te koszty budowy mogą wzrosnąć o jakieś 3% w tym roku, o ile nic nieprzewidywanego się nie wydarzy. No i na koniec rynek pracy. Jak widzimy na tym górnym wykresie, zapotrzebowanie na kadry w marcu osiągnęło wskaźniki dotyczące blisko 87% firm, a więc bardzo dużo. To najlepsze dane dla pracowników od lat, ale groźne dla firm budowlanych. Nie pomaga tutaj poprawa podaży chętnych do pracy, którą w marcu wyraźnie widzimy. Była to najwyższa liczba od początku roku. Po prostu ta podaż jest nadal i tak zbyt niska. Brakuje także kwalifikacji wśród pracowników. To wszystko sprawia, że mamy do czynienia z najniższym wskaźnikiem bezrobocia w branży budowlanej od lat. Firmy budowlane w marcu najbardziej poszukiwały murarzy, zbrojarzy, cieśli i w mniejszym stopniu wykończeniowców, czyli malarzy, szpachlarzy, glazurników, czyli płytkarzy, monterów suchej zabudowy. Bardzo poszukiwani byli także pracownicy do elewacji, czyli tak zwani dociepleniowcy. Najmniej firmy poszukiwały tynkarzy, ślusarzy, monterów, ale to nie znaczy, że ich nie zatrudniano. Jak policzyliśmy, to 80% firm branżowych także poszukiwało tego typu pracowników. Największy rynek pracy był w województwach mazowieckim, małopolskim i śląskim, ale w regionach najsłabszych, lubuskie, opolskie, świętokrzyskie, pracowników poszukiwało także 45% firm, a więc nie jest to mały wskaźnik.
I jeszcze popatrzmy na taki wykres, jak ten rynek pracy się kształtuje, bo wygląda na to, że w 2024 roku możemy mieć najniższy wskaźnik bezrobocia w historii, chociaż część analityków twierdzi, że w drugiej połowie roku te wskaźniki bezrobocia pogorszą się i bezrobocie ponownie zacznie rosnąć. Zobaczymy, myślę, że bardzo wiele to będzie zależeć od tego, czy pojawią się nowe programy budowlane, kiedy one się pojawią, czy po prostu stworzone zostaną warunki do wzrostu koniunktury w budownictwie. Jeśli tak, no to niestety nasze zasoby ludzi do pracy w budownictwie są tak niskie, że nie sądzę, żeby tutaj sytuacja poprawiła się na korzyść firm. No i teraz, proszę Państwa, pozostaje nam czekać, co się wydarzy w tym sezonie budowlanym, który rozpoczynamy w kwietniu, sezonie wiosennym. No, spodziewamy się wszyscy wzrostu koniunktury. Zobaczymy, jak wzrośnie też koniunktura na rynku prywatnym, bo ta na rynku deweloperskim, publicznym, duże inwestycje, one powinny poprawiać się, chociaż takiego dużego wzrostu wszyscy spodziewają się dopiero jesienią. Natomiast zobaczymy, jak będzie wyglądał rynek prywatny, bo pierwszy kwartał wcale nie pokazuje tutaj jakiegoś dużego odbicia. W przyszłym tygodniu już będziemy mieli pierwsze dane za kwiecień i oczywiście Państwu je przedstawimy. Zapraszam Państwa więc za tydzień na kolejny nasz program. Do zobaczenia.